Siemaneczko, jestem AMURTV, a dzisiaj wziąłem unboxingu paczki od firmy R P Baits. Zobaczymy, co tu jest wewnątrz tej paczki. Jak zresztą słyszycie, coś fajne grzechocze. Ja was jeszcze odsyłam także do firmy R P, macie link do niej w opisie, tam możecie zajrzeć. Także zapraszam ich na ich kanał na YouTubie, który oczywiście także macie podlinkowany. Pamiętajcie także tutaj o subskrypcji, zostawieniu łapki w górę, komentarzu na odcinku, a my zamiast załatwienia oto tej paczuchy. Mamy tutaj cztery rodzaje przynęt, różne smaki. Mamy także tutaj jeszcze smoke dipa. I tam pokażę, jak ta butelka wygląda. Znaczy tu możemy go odkręcić i tutaj sobie pomoczyć jakąś rodzaj przynęty, tutaj się odkręca w taki sposób. Możemy pomoczyć sobie jakieś tutaj ym, przynęty, czy to kulki, czy na przykład jakieś waftersy, czy inne dumbbellsy, cokolwiek co lubi. E, je, ym, to w sumie jest taki, ma powiedzieć, że płyn, albo wam może odkręcę, żebyście lepiej to zobaczyli. Mam nadzieję, że nie wyleję za bardzo. Będzie może to widać. O, mniej więcej w takim kolorze fluo jest to taki, taki płyn mniej więcej w kolorze fluo. Mam nadzieję, że coś ostrość łapie. Jest to o smaku hmm, takiej gumy balonowej. No, taka ostra guma balonowa to jest. E, polega to na tym, że moczymy sobie przynętę i wokół tej przynęty robi się taka fajna smura, właśnie e, taka chmura właśnie w kolorze akurat takim, co jest właśnie widoczny, jest taki trochę żółty, mam powiedzieć. No i to ma mm, ściągnąć ryby właśnie do przynęty. Mamy tutaj cztery rodzaje przynęt. Są to przynęty mini kulki, osiem milimetrów, jeśli chodzi o ich wielkość. Są tutaj w kilku wersjach kolorystycznych, a także w kilku wersjach smakowych.
Evolution. This is the future.
Evolution.
Na początku mamy tutaj przynętę o nazwie Sweter. Jest to guma owocowa. Dodam także, że wszystkie przynęty się nadają dość pod zawody. Mogą się fajnie dość spisywać, nie są duże. Myślę, że powinny nie fajnie reagować. No tutaj czuć taką trochę jakoś gumą. No czuć dla mnie taką trochę gumą. Kulki też zobaczymy jakie są, czy są takie sztywne. No są takie dość... Nie, są takie dość miękkie, nie są jakieś tak przeciwnie bardzo sztywne, jakieś twarde. Nie, można je fajnie kształtować, jeśli chodzi o ten rodzaj przynęty. Myślę, że otwarte sobie zostawimy, żeby było wiadomo, które już zobaczyliśmy. Kolejnym smakiem mamy tutaj smak Kamikaze.
This is the future.
Jest tutaj smak mięty, również to jest osiem metrów jak każda ta przynęta. Ale są dość tak, dość też szybko pasujące z tego, co się dowiedziałem.
Evolution.
Ale są trochę w innym kolorze, jak widzicie. Każde z tych opakowań przynęt ma pięćdziesiąt pięć gram. Jeszcze tutaj sobie niuchniemy, bo może tego nie pokazałem na wizji. Ale powiem wam, że no to jest taka dość ostro, taka mięta, trochę taka jak macie gumę taką do żucia. Taka trochę dla mnie też, nie wiem, trochę ziołowa jakby. Trzecią przynętą jest Znachor o smaku korzenno-cytrusowym. Dość nietypowe połączenie, przynajmniej ja się z takim jeszcze nie spotkałem. Ono wygląda w taki sposób, jeśli chodzi o kolorystykę tych przynęt. Niuchniemy sobie przy okazji. Hmm. Taki dość dziwny zapach, taki hmm, trochę może, nie wiem, ziołowy? Nie, może operator coś tutaj doradzi?
Przegnite skarpetki.
<laughs> Okej, ja wam pokażę też jak więcej na stosunku do innych kolorów, żebyście mogli zobaczyć. Ostatnia przynęta, Kanada Heven, o smaku sardynka klon. Również jakieś połączenie typowe, z którym się akurat nie spotkałem.
This is the future.
Tak to wygląda. Jeśli kolorystykę.
Również wersja oczywiście kuleczka osiem milimetrów, jak każda przynęta.
Przypalone kartofle.
Oczywiście no, jest taka dość miękka, nie jest jakoś taka wyraziście sztywna.
To to jakbyś dębów w lesie by nazbierał.
Hmm, może. No i ta jest taka... Hmm. Skądś kojarzę ten zapach? Magia? Nie wiem, dla mnie jest to zapach magii. Taki dość wyrazisty. Nie wiem, dla mnie jest taka magia.
Mm, coś, coś tak podchodzi.
Mhm. Też wam pokażę na jak te wszystkie smaki wyglądają, jeśli chodzi o kolorystykę. Znaczy o kolorystykę, jeśli chodzi, nie o smaki. Kolory są dość takie nietypowe trochę. Tak trudno trochę je określić. Pewnie kobiety, które oglądają, pewnie zaraz mnie tu zjadą, że to jest taki smak, znaczy to jest taki zapach, to jest taki zapach.
No taki szary, brązowy, zielony, no i taki podpalony, taki przegnity owoc, nie?
No, kolor. Mhm. Chyba taki najbardziej wyrazisty to jest ten zielony, mi się wydaje, jeśli chodzi o kolorystykę. Nie wiem.
Właśnie jest taki brązowy, taki grafitowy, taki szarawy. No taką powłokę mają wszystkie, nie?
I taki, nie wiem, jakiś coś trochę fiolet może? Ten, ten, ten taki trochę fiolet.
Może wiesz, jak jak już pole, polejemy tym, to by się okazało.
Mhm.
Trzeba byłoby po jednym każdym polać i wtedy się okaże, jak on wyglądają, nie?
Znaczy też doda fajną też smugę, tak? Taki w dość kolorze takim jasnym jest to, wiesz. Bo ja też fajnie chyba zareagować.
Ja, wiesz co, ja to myślę, że jak po polaniu tak tym preparatem każdej oddzielnej przynęty zmieni po prostu kolor.
No naprawdę, naprawdę trochę bardziej jasno, tak? Od tego.
Nie, ale no i od razu zmieni kolor, nie?
Mhm.
Polejemy to, zmieni barwę.
Mhm.
Polejemy, zmieni barwę. Polejemy, zmieni barwę. I polejemy, zmieni barwę, tak?
Ale też wcześniej tych smaków w ogóle nie miałem styczności, przynajmniej ja, jeśli chodzi o takie akurat połączenia, dość nietypowe. Serdecznie dziękuję tutaj firmie R P Baits za możliwość spróbowania, sprawdzenia tych oto przynęt nad swoimi lokalnymi wodami, jak się spisują, a także za dodatek w postaci Smoke Dipa. Ja was tutaj serdecznie odsyłam do R P Baits, macie link w opisie, do ich także Facebooka oraz kanału na YouTubie. Pamiętajcie tutaj o subskrypcji, sobie także łapy w górę, komentarz opinią o tym odcinku, a my widzimy się odcinka na kanale. Siema!